Co to ma być? Nie chcę tyle czosnku. Mary, mamy ogromnego pecha. Co? Ja też mam czosnek. Rany zaraz wymiotuję. to takie obrzydliwe. No <śmiew> Dziewczyny macie pecha, nie zazdroszczę Wam. Ja jestem szczęściarą. Zobaczcie co mam. Tylko jedną główkę czosnku. Mogę ją zjeść w wygnieniu oka. Jeszcze się z nas nabijasz? W takim razie zaczynaj. Z łatwością. Tylko najpierw trzeba go obrać. Tego potrzebne są tylko moje ręce. Wow, jesteś naprawdę bardzo silna, szacunek. Teraz spójrzcie, jak jem bez mrugnięcia okiem. Patrzcie i uczcie się. Ojej, fuu, to jest obrzydliwe, co za okryta. Teraz będę śmierdzieć. Nie, nie zamierza mieć tej obrzydliwej rzeczy. Ale musisz, takie są zasady. Poza tym mam pomysł, jak nakarmić się tym czosnikiem. Mam nawet specjalne urządzenie. To ułatwi sprawę. Dlatego otwieraj buzie, czeka na ciebie czosnkowy posiłek. No to wkładam go do środka. No otwieraj buzię. Nie, nie mam zamiaru. Otwieraj buzie Chelsea. Właśnie. Tak, gotowe. To jest obrzydliwe. Dniadło, niczego gorszego. nie czuję się najlepiej. I my też. Ten czosnek za bardzo śmierdzi. Lepiej pożuj gumę. Wiem, mam tu trochę. Wspaniale, dzięki, naprawdę się przyda. Co jest to, zapach zniknął? Cieszę się, że ci pomogłam. Teraz moja kolejna czosnek. Ale po co to jeść? Mam lepszy pomysł. Patrzcie, teraz to już nie czosnek, a naszyjnik przy okazji jest całkiem ładny. Nie wykręcaj kota ogonem. Bez względu na to, co wymyśliłaś, i tak będziesz musiała go zjeść. A więc dalej. Zrób to szybko. Jesteście takie nudne. Jeśli tego chcecie, to oczywiście go zjem. Ale w nieco inny sposób. Mam świetny pomysł. Do tego celu wystarczy zwykła szklanka. I teraz ta szklanka pomoże mi pozbyć się łusek. Wystarczy ją potrząsnąć. Właśnie tak. Gotowe. Teraz czosnek nie jest taki straszny do jedzenia. Zaczynamy! Oj, fuu, to jest ochydne. Oczyszczony też smakuje paskudnie. Fuu, śmierdzi w całym pokoju. Nic się nie stało, wiem co z tym zrobić. Ten oświeżacz powietrza nas urapuje. O, to naprawdę działa. Tyle, że Mary nadal śmierdzi. Czujesz? Tak, źródło smrodu jest w jej ustach. Ale to nie problem. Odświeżać powinien załatwić sprawę. Znowu zadziałał. Super. Tak, rzeczywiście. Teraz nie śmierdzę. Tyle, że mnoż świeżacz smakuje jego czosnek. Czegoś nie zrobić dla do dobrego zapachu. Lili twoja kolej. Tak? Czy na pewno muszę? Dobra, zaczynam. Patrz, to obrzydliwe. Ona zjada cały czosnek teraz. To niemożliwe! Nic nie jest niemożliwe! Nie mogę na to patrzeć! Uh, obudź się, już prawie skończyła. Tak, skończyłam. To było piekło. Wygląda na to, że teraz piekło czeka także i was. Uh, fu, musimy zlikwidować źródło tego obrzydliwego zapachu. Wiem, akwarium. Nie, wypuśćcie mnie, błagam, nie mogę oddychać. że przez kilka minut, a potem się obudzi, a my wreszcie możemy się zrelaksować. O kurczę, mam tylko jedną puszkę coli, a ja mam o wiele więcej. Spójrz, nie mieszczą się nawet w kadrze. O, masz więcej? Nie rozśmieszaj mnie. Widziałaś w ogóle moją wieżę z puszek coli? Możecie mi zazdrościć dziewczyny. Tak, Linii ma zdecydowanie największego pocha ze wszystkich. I co z tego, przynajmniej będę pierwszą, która ją wypije. Wyszności, muszę tylko rozprawić się z puszką. Gotowe! Jedno uderzenie i po niej. Ekstra. Ale o wiele fajniejsze jest to, że teraz moja kolej na picie coli. Najpierw muszę otworzyć wszystkie puszki. Coś długo je otwierasz. Ale to pewnie świetna zabawa. Po prostu cieszyć się momentem otwierania tak wielu puszek. Ale nie martwcie się, wypiję je wszystkie bardzo szybko, bo mam ogromną słomkę z całą masą końcówek. To zresztą mój własny wynalazek. Spójrzcie, ale pyszności. Rewelacja, no i po wszystkim minęło kilka sekund. To zabeknięcie! To obrzydliwe! Bez spokój, nie maruć, lepiej pij swoją kolę. Dokładnie! To jest naprawdę super! Nie rozumiem tego, co tu robi? Puszka Pepsi w wieży Coli. To nie jest miejsce dla niej. Co ty robisz? Ta wieża nas prawie zabiła! Zrobiłam tego specjalnie. Dobra dziewczyny, nie gniewajcie się. Nadszedł czas, aby cieszyć się smakiem tej niesamowitej koli. Twój żołądek nie ma dna? Jak możesz zmieścić w nim tyle napojów gazowanych? Nie wiem, ale coś aż prosi się, żeby wyjść na zewnątrz. Wow! Zmiotłam wszystko z powierzchni stołu! Niesamowite! Hej! Spodobało mi się. Okej. Okay. Bardzo lubię granaty, zwłaszcza gdy jest ich tak dużo. Raz, dwa, trzy. Dobra, jest ich dużo. A ja mam tylko jednego, to niesprawiedliwe. Widziałyście moją górę granatów? Nie mogłabym zjeść tylu w ciągu całego życia. Skoro mam tylko jeden owoc granatu. myślę, że zjem go jako pierwsza. Hmm. Tylko najpierw trzeba go rozciąć. Tylko nie rób nam krzywdy. Nie martwcie się. Chcę tylko pokroić granat. Teraz muszę tylko wymyślić, jak wydostać stamtąd te wszystkie ziarna. Nie udaje mi się. Hmm. A, wiem. Ja potrzebuję zwykłej pęsety. Spróbujmy. Okej. Okay. To pyszne. I nie pogrudzisz sobie rąk. Spójrzcie, penseta jest idealna. Trzeba wydobyć wszystkie nasiona. Pośpiesz się. Oglądanie tego jest bardzo nudne. Wy się nudzicie, a ja świetnie bawię. Zwłaszcza gdy wyobrażam sobie, jakie jem. To jest nie do zniesienia. No dajcie spokój. Skończyłam. Teraz pozostaje tylko zjeść te wszystkie pyszne żarenka. Rewelacja Mary, teraz twoja kolej. Kurwa! Kurwa, nareszcie! Jak się otwiera ten granat? Jest taki twardy. Może po prostu jesteś bardzo słaba. To nieprawda, nie jestem słaba. Mogę otworzyć te wszystkie granaty gołymi rękami. Wow, to dopiero jest moc. Wyglądasz dość przerażająco. Nawet nie macie pojęcia, jak to dobrze smakuje. To jest magiczne. Au, to boli. Nic się nie stało, przejdzie ci. Powinnoś zobaczyć swoje zęby. Są tak czerwone jak owoc granatu. Przestań się śmiać i lepiej jedz swoją porcję. Właśnie, mam przecież całą stertę granatów. Lili, daj mi tę rzecz szybko. Rzecz? Jaką rzecz? Kupu. Kliwi, nie bądź głupia. Nóż. Potrzebuję noża! Trzeba było tak powiedzieć, proszę bardzo. Dzięki, teraz mogę pokroić granat. Dlaczego tak dziwnie go tniesz? Co on nie wykopnie? Wiedziałam, że będziecie chciały wiedzieć, dlaczego go tak kroję. Za chwilę użyję pewnego urządzenia, które niedawno kupiłam. Tylko spójrzcie! Tutaj kładziemy granat, naciskamy i podstawiamy szklankę. W ten sposób można uzyskać pyszny sok. Mam mnóstwo granatów, więc z pewnością wystarczy na szklankę soku. Jestem pewna, że będzie absolutnie pyszny. Zużyłaś tyle granatów na jedną szklankę soku? Ale jakiego soku? No to spróbujmy. O, Jest pyszny! I bardzo kwaśny. U, ale co dziwne, podoba mi się to. Zamierzam wypić całą szklankę za jednym zamachem. Patrzcie. Jesteś szalona. Jestem. To po prostu bardzo smaczny i zdrowy sok. Wow, ale mamy szczęście. To sztabki złota. Teraz jesteśmy bogate. Tak, czekaj. Moja sztabka ładnie pachnie. Może to wcale nie jest złoto. To czekolada? Jeśli tak, to daj mi spróbować. Hmm. Nie, sama ją zjem. Come on! Masz swoją własną czekoladę. Właśnie, nie mogę się doczekać, kiedy ją zjem. O nie, to prawdziwe złoto! Myślę, że przeznaczę je na wstawienie moich połamanych zębów. Nie wgadaj głupot. Wiem jak się naprawia zęby, więc sama ci je wstawię. Otwórz buzie! Hmm, może nie powinnaś. Co to znaczy nie powinnaś? Już przygotowałam wiertarkę. Zrobię to szybko. Moja sztabka złota akurat się przyda. Otwórz buzie. I jak? Czy złote zęby wyglądają fajnie? Rewelacyjnie! Mam fajny pomysł. Otwórzmy razem nasze klosze, ale nie patrzmy. Zamykaj oczy. Naiwna. Dała się nabrać na mój podstęp. Tylko nie papryczka, niech na to zje. A ja muszę mieć coś smaczniejszego. Raz, dwa, trzy, otwieramy. Wspaniale, mam czekoladową papryczkę. Kurczę, a ja mam prawdziwą. Nie chcę jej. Ale musisz, masz pecha, a ja mam szczęście. Muszę szybko spróbować tej apetycznej papryczki. Ta czekolada wygląda przepysznie. Ja mam czekoladę, a ty masz papryczkę. Ale mi się poszczęściło. Mam w hura! Może mnie poczęstujesz? Po co przed sobą taka pyszna papryczka? Spróbuj jej. Na pewno jest ostra. Ojej, wcale nie jest ostra. A w środku ma czekoladę. Dziwne. Jeśli ja mam czekoladową papryczkę, to co masz? O, nie! Co się stało? W mojej papryczce jest czekolada. Obawiam się, że twoja jest prawdziwa. Co? nie wierzę! Aaaa, pomóż mi ratunku! Czyli to ja mam dziś szczęście. Już myślałam, że będę musiała się męczyć z ostrą papryczką. A to ja się męczę! To niesprawiedliwe! Pomocy, zaraz słone! Proszę udać ten pożar! What? Dobra, dobra. Akurat mam obok siebie szklankę z wodą. Trzymaj. Pomogło? Okay. Chyba. Yy, ja tak nie! Nie pomogło! Znowu płonę. Tym razem jest jeszcze gorzej. Zaraz przyjdę, czekaj. Zanim tu wrócisz, sama ugaszę ten pożar. Za pomocą zwykłego spryskiwacza. Już biegnę! Mam całe wiadro mleka specjalnie dla ciebie! Nie! Dlaczego to zrobiłaś? Sama ugasiłam pożar! Teraz jestem cała w mleku! Popyt? Dziwna nagroda! Ciekawe kto ma tę prawdziwą, a kto czekoladową! Myślę, że ja mam prawdziwy! Już mogę się nim bawić! Ale super! Czyli mój jest czekoladowy. Muszę go szybko zjeść. Aj, dowoli! Wcale nie jest czekoladowy. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. No to gdzie są smakołyki? Gdzie czekolada? Dziwne, spójrz, twój pobyt też ma znak zapytania. Znak zapytania? Tak, jest na tym przycisku. Spróbujmy go nacisnąć. Może wtedy pojawi się coś smacznego. Super! Czekoladowa kola! A ja mam prawdziwą. też całkiem fajnie. Zgadzam się, mamy szczęście. Mogę pierwsza spróbować mojej coli. W końcu czekoladowa kola jest dość rzadka. Mmm, jest smaczniejsza niż myślałam. Co jest w butelce? Też czekolada? Tak, tylko że płynna. Płynna, ale nadal bardzo smaczna. Szkoda, że nie widzisz swoich czekoladowych zębów. What? Picie samej płynnej czekolady jest nudne. Lepiej zrobię z niej coś niezwykłego. Na przykład czekoladowy popyt. Będzie super. Nie uda ci się, to na bank nie wyjdzie. Tak? Myślę, że jesteś po prostu zazdrosna. Tylko spójrz wyszło! Na twoich oczach powstał ten czekoladowy popyt. Spróbuję. Jest taki pyszny. Szkoda, że go nie spróbujesz. A mnie nie szkoda. Myślisz, że nie potrafisz zrobić własnego pysznego popytu? To proste. Zamierzam zrobić go z Coca-Coli. zobaczysz, to będzie najfajniejszy popyt ze wszystkich. Kola może zamarzać tak samo szybko jak czekolada. Dobra. Gotowe. Ja też zamierzam mieć pyszny popyt. Nie uwierzę, dopóki go nie wyjmiesz i nie pokażesz. Hej! Z łatwością. Trzeba tylko wyjąć z foremki. Dobra, jak go wyciągnąć. Aj, co ty robisz? Dlaczego mnie uderzyłaś? Nie zrobiłam tego specjalnie. Przepraszam, nie złość się, tylko spójrz na mój popyt. Wow, wygląda smakowicie. Mogę spróbować? Spróbować? E, tak, jasne. Spodoba Ci się. Kiedy ty będziesz lizać mój popyt, ja szybko zjem swój czekoladowy. Słuchaj, miałaś rację, jest naprawdę dobry. Bardzo mi smakuje. Fajnie, że się ze mną podzieliłaś. Pomóż mi, proszę. Dobra, pomogę. I tak nie mam już smakołyku. Jak śmiesz, złodziejko! Bez spokój, to był tylko żart. Come on! Hurra, to iPhone i to nowy! Skąd widzieliście, że to jest ten, który chciałam mieć? Aj. Ja też mam iPhone'a, ale jest dziwnego koloru. Nie wiedziałam, że istnieją brązowe iPhony. Wiem, to czekolada! Mamy wielkie szczęście, spodoba Ci się. Wiem, nie mogę się doczekać, żeby spróbować, jak dobrze smakuje ten iPhone. Coś mi mówi, że będzie pyszny. Hmm. I rzeczywiście jest niesamowity. Szkoda, że go nie dostałaś. Hmm. A tak przy okazji, jak się ma tu prawdziwy iPhone? Hmm. Jakie pyszności. Hmm. Yy, mój iPhone? No nieźle. Dzięki niemu też zjem coś dobrego. Spójrz! Mogę sprawić, że smakołyki pojawią się na stole. O wow, to naprawdę działa! Jeśli raz się udało, uda się i teraz. może zrobisz mi też pyszny poczęstunek? Nic ci to nie kosztuje. Nie, sama nie mam wystarczająco dużo smakołyków. Tylko jeden, proszę. A, no, nie zjem karalucha. Niech Diana się nim zajmie. Diana, proszę, bardzo, częstuj się. Nie, nie chcę karalucha. Zabierzcie go ode mnie. Fu, to okropne. Chwączu zniknął. Teraz już nigdy nie wróci. Nie, nie, odejdź. Błagam cię, słabo mi zaraz z tym Co z tobą? Dlaczego mam takiego pecha? Mam tylko jedną pizzę Bo ja dostałam resztę? Nie, to ja mam wszystkie pizze Tylko spójrzcie na tę wieżę O mój Boże Masz ogromną wieżę z pizzę, a ja tylko jedną? To niesprawiedliwe Przestań narzekać, lepiej zacznij szybko jeść Mam nadzieję, że moja pizza będzie przynajmniej smaczna Wygląda apetycznie niż inne. Mm, pyszności. Jak tu dużo sera. Uwielbiam ser. Hej, nie jestem workiem na śmieci, do którego można wrzucać resztki jedzenia. Zabieraj to. Wiesz co? A masz. Hej, Dlaczego tak się złościsz? Nie zrobiłam tego celowo! Ja też chcę zjeść swoją pizzę! Już sam jej widok sprawia, że cieknie myślinka. Wymyśliłam sposób na szybsze i wygodniejsze jedzenie, aby nie brudzić rąk. Wow! Super! Nie sądziłam, że ktoś może coś takiego zrobić. Jak ty to zmieściłaś? Pizze są pyszne, więc stać mnie na więcej. Oj, co się ze mną stało? Pizze wyszły ci bokiem, a raczej szyją. Ale my z chęcią je zjemy. Pyszności. Muszę natychmiast wracać do normalności. Uf, a gdzie są moje pizze? Kto je ukradł? Kto się odważył? Złodzieje, jak mogliście? Wcale się tego nie wstydzę, bo jedyne o czym myślę to jest jedzenie mojego stosu pizz. No co? Pora was zjeść. Może lepiej nie zaczynaj od dołu. Co mogłoby pójść nie tak? Ojej! Właśnie to, a nie mówiłyśmy. Tak, doszło do pizzowej lawiny. Za co mnie spotyka taka kara? Nienawidzę czosnku. A kto w ogóle go lubi? Macie po prostu pecha, bo ja mam tylko jedną główkę. Z czego się śmiejesz? Będziesz to jeść jako pierwsza. Spokojnie, nie jestem tchórzem, więc szybko sobie z tym poradzę. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Chyba przeceniłam swoje siły. Nie dam rady tego zjeść. Mam już dość. Jeszcze czego? Czosnek trzeba zjeść w całości. Mam nawet dla ciebie specjalny prezent. Wyciskarkę do czosnku. Możesz włożyć do niego cały czosnek i wycisnąć go prosto do ust. Nie chcę tego robić, bo zwymiotuję. To nie było pytanie. od usta. Co za ochyda? Mam teraz okropny smak w buzi. Oj, nawet ja czuję ten zapach. Co za fetor to okropne! Dobrze, że zawsze mam gumę na takie okazje. Dzięki. Nie będziecie musieli tego wąchać, a ja nie będę musiała tego cierpieć. Alex, teraz twoja kolejna jedzenie czosnku. Dlaczego miałbym go jeść? Zobaczcie, jaki fajny naszyjnik mogę z niego zrobić. Przestań się wygłupiać i tak będziesz musiał go zjeść. Dobra. Ale najpierw musimy pozbyć się zbędnej skórki. Pomoże mi w tym ogromny wazon. Potrzęsiemy. No i gotowe. Teraz pozostały już tylko ząbki, więc można je jeść. O rany, to okropne. Nie jadłem nic bardziej obrzydliwego. A ja zdałam sobie sprawę, jak bardzo śmierdziało mi z ust. Zwykły spinacz na ubrania może zawsze ochronić przed zapachami. A jeśli nie da rady, to trzeba będzie rozpylić odświeżacz powietrza. Chyba jednak nie pomaga. Trzeba zneutralizować źródło smrodu. Udało się! Ale nie powtarzajcie tego w domu, bo odświeżacz powietrza jest bardzo niebezpieczny. Przynajmniej nie śmierdzi mi z ust. Super! Julie, na kogo czekasz? Pospiesz się, jest czosnek. Nienawidzę go od dziecka. Jeśli zobaczycie, że moja twarz robi się zielona, pomóżcie mi, błagam. To obrzydliwe, okropne. Dlaczego tak się spieszysz? No właśnie, przecież nie musisz. Dzięki temu szybciej pozbędę się tego czosnku. No to odważny krok. I to z jaką prędkością? Julie, świetnie sobie radzisz. Zostało tylko troszeczkę. Wow. Jak to możliwe? Po wszystkim, koniec z czosnkiem. Nawet ja tak nie śmierdziałem. Julie, przykro mi, ale będziemy musieli cię odizolować. Inaczej wszyscy zemdlejemy od tego smrodu! Za co? Udało się, wreszcie nie śmierdzi. I czuję się o wiele lepiej, hura! Kurczę, nie poszczęściło mi się z tiktakami. A ja mam szczęście, mam całą górę. Zobaczcie, kto ma prawdziwe szczęście. Może ja kiedyś dostanę górę smakołyków? Mira masz najmniej słodyczy, więc możesz zaczynać. Myślę, że dam radę zjeść jedną drażetkę tiktaka. Jest pyszna, ale strasznie mała. Alex, twoja kolej. Nareszcie. Teraz będę miał. Co się dzieje? Dlaczego nic się nie sypie? Alex, nie dostanie cukierków. Jeszcze czego? Kurczę, Rozsypałem tiktaki na całym stole. Myślę, że mogę je szybko zebrać za pomocą zwykłej słomki. Gotowe. Julie, tylko ty zostałaś. Mam nie tylko ogromną paczkę cukierków. W środku jest cała masa małych opakowań. Wystarczy dla każdego. Jeszcze czego? Wszystkie słodycze są moje. Uwielbiam tiktaki, więc szybko zjem te kilkanaście paczek. Kurczę, nawet się z nami nie podzieliła. Nie szkodzi. Znam sposób, jak ukraść jedno opakowanie. Tadam! I cukierki są nasze! Stójcie! Jak wam nie wstyd? Niczego nam nie udowodnisz. Ale dam wam nauczkę. Zemsta będzie straszna. Ręce do góry! To dla was. Jak? Będziecie jeszcze kraść moje smakołyki? Mila, tu jest naprawdę dużo słodyczy. Pospiesz się i łap. Dobra! Pyszności! Co? Nie mam już żadnych tiktaków! Strzeliłam wszystkie jako naboje! Ale podzieliłaś się z przyjaciółmi!